W dwudziestym pierwszym wieku hasło baśń czy bajka kojarzy się przede wszystkim z kreskówką, z filmem animowanym i kiedy pytamy dzieci, jakie znają bajki, to przeważnie wokół tego oscylują ich odpowiedzi. Zanika powoli zwyczaj opowiadania baśni, tej trochę wyśnionej, znanej z książek babci siedzącej przy piecu i snującej swoje opowieści wnukom, opowiadającej o dzielnych rycerzach, o smokach, o uwięzionych królewnach, o czarownicach. Ten świat trochę odchodzi, nie ma już baśni opowiadanych i przez to giną te baśnie, które były związane z konkretnymi regionami. Na szczęście byli ludzie, którzy uchronili te baśnie od zapomnienia. W dziewiętnastym wieku był to wybitny badacz kultury ludowej Oskar Kolberg. W dwudziestym wieku nasza ziemia chełmińska miała to szczęście i miała postać świetnego badacza księdza Władysława Łęgi. I to oni zebrali utwory, które stały się właśnie podstawą uratowania od zapomnienia baśni ludowych ziemi chełmińskiej. W mojej książce o tym właśnie tytule, Baśnie ludowe ziemi chełmińskiej, przytaczam treści tych baśni, które były znane na naszych terenach jeszcze w pierwszej połowie dwudziestego wieku, jeszcze w wieku dziewiętnastym. To są na pewno baśnie jeszcze starsze, opowiadane. Na pewno każdy znał nieco inną treść tych baśni, nieco inne może zakończenie, nieco inne imiona postaci, bo każdy opowiadał je na swój sposób. Bardziej okrutnie, a może delikatniej, może bardziej szczegółowo, a może konkretniej. Stąd zapewne rozbieżności. Te baśnie pokazują też, że baśnie są stare jak ludzkość, mają kilka tysięcy lat i wędrowały z ludźmi po całej Europie. Bracia Grimm w dziewiętnastym wieku zapisali w Niemczech baśń o siedmiu braciach zamienionych w kruki. W Danii Hans Christian Andersen opisał dwunastu braci zamienionych w łabędzie. Natomiast na ziemi chełmińskiej znamy opowieść o trzech braciach zamienionych w orły. Ten motyw oznacza, że ta baśń była snuta na bardzo dużym terenie europejskim. Czym charakteryzuje się baśń ludowa? Przede wszystkim ma bardzo często bohatera, który wyrusza w świat. Królewna chce znaleźć żonę dla swojego brata, inna chce odnaleźć swoich braci, Jaś wyrusza, by poznać strach. Wszyscy oni wyruszają w świat, walczą ze złym czarownikiem, czarownicą, muszą pokonać przeciwności losu.
Baśnie ludowe zawierają pewną dozę okrucieństwa, to zwłaszcza widać u Grimmów. Tu często mówi się dzisiaj, współczesna pedagogika to podkreśla, o tym, żeby baśnie były pozbawione przemocy, ale baśń ludowa tego nie unikała. Ale oprócz tej przemocy trzeba przyznać jej jedno, że była zawsze sprawiedliwa. Tutaj mamy wyraźny podział na bohaterów dobrych i złych. Ci dobrzy zostają nagrodzeni, ci źli ukarani. Tu wyraźny podział moralny. Te baśnie na szczęście przetrwały, są tutaj spisane, ale w tej książce chciałbym również zwrócić uwagę na piękne ilustracje. Ksiądz Władysław Łęga uratował od zapomnienia motywy ludowe z ubrań, z mebli z naszego terenu i udało się je odtworzyć. Kamil Topolewski świetnie odtworzył wzory ludowe we współczesnej grafice, we współczesnej kolorystyce i dzięki temu dziś możemy te wzory ludowe znać na nowo i są one świetnym uzupełnieniem tej książki. Nazywam się Paweł Becker i zapraszam do sięgnięcia po moją książkę Baśnie ludowe ziemi chełmińskiej.